Dobry Państwu. Dzisiaj przypada 43. rocznica śmierci Arama Chaczaturiana, wybitnego ormiańskiego kompozytora muzyki poważnej, dyrygenta i pedagoga. Urodził się 6 czerwca 1903 roku w Tbilisi, stolicy Gruzji. W 1921 roku przeniósł się do Moskwy. Początkowo studiował biologię, by w 1920 roku wstąpić do Konserwatorium Moskiewskiego, gdzie studiował kompozycję u Nikołaja Miaskowskiego. Aram Chaczaturian od 1950 roku zostaje profesorem kompozycji w Konserwatorium w Moskwie. W swej muzyce stosował oryginalne motywy ormiańskie. Taniec z szablami z baletu Gajane oraz Adagio z baletu Spartacus należą do jego najbardziej znanych utworów. Adagio z Gajane posłużyło jako muzyka do początku trzeciej części filmu Stanleya Kubricka Odyseja Kosmiczna. Chaczaturian zmarł 1 maja 1978 roku w Moskwie. Cześć jego pamięci. Dziękuję Państwu za uwagę.